Cześć Łóżkoholicy! W tym filmie pokażę Wam, jak zamówić komplet pościeli na naszej stronie. W tym celu musimy znaleźć pościel i wzór, który nas najbardziej interesuje. W zakładce Salon i sypialnia znajdziecie wszystko, czego potrzebujecie. Skupimy się na kompletach pościeli, co przedstawię na przykładzie satyny bawełnianej, czyli jednego z rodzajów produktów, jakie oferujemy. Jak widzicie, wybór jest bardzo duży i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. W naszej ofercie znajdziecie ponad pięćset wzorów podzielonych na rodzaje pościeli, takie jak satyna bawełniana, trzy D z mikrowłókna, flanelowa, hotelowa oraz dziecięca z motywem bajkowym oraz piłkarskim. Po wybraniu wzoru zostaniemy przekierowani do wybranej pościeli. Teraz możemy dostosować wymiar do własnych potrzeb lub wybrać jeden z gotowych rozmiarów i zamówić ją pod wskazany adres. Omówienie opcji dostosowanie znajdziecie w oddzielnym filmie. Możecie do niego przejść od razu, klikając w ikonkę łóżka na filmie. Możemy dodać nasz produkt do koszyka i przejść do niego. W koszyku pojawi się lista produktów, które chcemy zamówić. Jeżeli jesteśmy już zdecydowani na nasze produkty, przechodzimy dalej. Aby zamówić cokolwiek na naszej stronie, trzeba się zalogować przez te portale społecznościowe na naszej stronie lub po prostu zamówić bez rejestracji. Wpisujemy swoje dane. Ja do Was zaraz wrócę, jak tylko je wypełnię. Ok, teraz wybierzemy tylko naszego kuriera, sposób zapłaty i przechodzimy dalej. Pamiętajcie, że wszelkie informacje dotyczące realizacji i stanu zamówienia zostaną dostarczone do Was przez adres mailowy. Do tego możecie zostawić tutaj notkę do kuriera lub naszego działu sprzedaży. To na tyle w tym filmie. Sprawdzajcie nasze inne produkcje. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych produkcjach. Na razie!